Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Tulimy Mamy. Odcinku znowu szczególnym, bo realizowanym w tym roku w ramach projektu Splot Wartości dzięki dofinansowaniu ze środków z Unii Europejskiej. W ramach tego projektu realizujemy szereg rozmów z ekspertami z dziedziny okołoporodowej właśnie na temat okołoporodowych praw pacjenta i przed Państwem ostatni taki instruktażowy film w ramach tego projektu. I dzisiaj naszą gościnią jest Ania Kwiatek-Kucharska, członkini naszego Stowarzyszenia Tulimy Mamy. Witaj, Aniu.
Cześć.
I dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać z Anną Kwiatek-Kucharską na temat instruktażu pisania skarg, czyli w poprzednich odcinkach naszych filmów, naszych wywiadów rozmawiałyśmy o tym, co zrobić w sytuacji, żeby nasze prawa nie były złamane, co zrobić w sytuacji, kiedy one są już złamane. No a dzisiaj właśnie się pochylimy nad tym jednym z zagadnieniem, tych, tą właśnie drogą, co możemy zrobić w sytuacji, kiedy nasze prawa okołoporodowe są złamane, a mianowicie możemy napisać skargę. I właśnie dzisiaj skupimy się stricte właśnie na tym zagadnieniu. Aniu, moje pierwsze pytanie, jeszcze takie przybliżające ten kontekst praw okołoporodowych. Jakie dokumenty prawne wyznaczają prawo pacjenta i pacjentki do złożenia skargi na działania pracowników placówek ochrony zdrowia? O jakich dokumentach możesz nam powiedzieć?
Mm, Więc skarga jest wspominana w ustawie o prawach pacjenta i o Rzeczniku Praw Pacjenta. Do składania skarg najczęściej wykorzystywane są, jest wykorzystywana droga administracyjna, która, którą reguluje kodeks postępowania administracyjnego. I to są dwa takie główne źródła. Niestety nie ma takiego dokumentu, który by wprost krok po kroku opisywał konkretnie skargę w tej sytuacji łamania praw pacjenta w okresie okołoporodowym.
Mhm.
Więc tutaj bardziej opieramy się na tych mechanizmach, które w ogóle dotyczą instytucji.
No to właśnie zaraz taki instruktaż, myślę, zrobimy, co możemy zrobić, jak sobie możemy poradzić w tej sytuacji, ale jeszcze zanim o to zapytam, to powiedz mi o takiej tendencji ogólnopolskiej, bo z racji tego, że pracujesz też w Fundacji Rodzić po ludzku i masz styczność z historiami okołoporodowymi, ale też macie na stronie Fundacji Generator Skarg i pomagacie też pacjentkom w sytuacji złamania ich praw okołoporodowych.
Powiedz mi, czy pacjenci, pacjentki tego czasu okołoporodowego piszą skargi, jak wygląda ta tendencja w ostatnich latach, czyli powiedzmy tych pandemicznych i już po pandemii?
To znaczy tak, Fundacja Rodzić po ludzku prowadzi monitoring Głos Matek. Jest to ankieta, którą może wypełnić każda kobieta, która rodziła w szpitalu w Polsce. No i są te dane co jakiś czas publikowane i pierwszy taki duży raport z tego, z tego kwestionariusza to był w dwa tysiące osiemnastym roku i tam spośród tych kobiet, które stwierdziły, odpowiedziały twierdząco na pytanie, że ich, czy czujesz, że twoje prawa zostały naruszone, tak? To spośród tych kobiet wtedy trzy procent ankietowanych zadeklarowało, że złożyły skargę w związku z tym. No a w zeszłym roku jesienią fundacja publikowała dane, z których wynika, że w ubiegłym roku sześć procent kobiet, które miały poczucie, że ich prawa były naruszone, złożyło tą skargę.
Mhm, mhm.
Więc jest to niewielki odsetek, patrząc na, na jakby w całej grupie tych kobiet, które miały takie poczucie, że ich prawa były naruszone w czasie opieki w szpitalu. Natomiast tendencja jest wzrostowa, czyli z, z trzech procent do sześciu procent, natomiast no nadal to są niewielkie, niewiel-, niewielka grupa kobiet się decyduje, żeby tą skargę złożyć.
Mhm. Okej. Dobrze jednak, że jest ta tendencja wzrostowa, ona daje jakąś nadzieję na, na to, że rzeczywiście będzie zwiększał się systematycznie z roku na rok ten odsetek. No i teraz właśnie chciałabym przejść już do rozmowy o właśnie tej sytuacji, kiedy pacjentka najczęściej już po wypisie ze szpitala, po porodzie, kiedy te pierwsze wrażenia miną, ona sobie uświadamia, że rzeczywiście czuje się straumatyzowana albo czuje, że jej prawa zostały złamane i chciałaby napisać skargę albo na konkretnego pracownika jego zachowania, albo ogólnie na instytucję. No i właśnie pytanie, Aniu, do ciebie, jak ona się ma właściwie za to zabrać?
To tutaj powiedziałabym, że to nie ma jakby jednej uniwersalnej drogi tego postępowania, no bo trochę zależy, czego na-, dotyczyły te naruszenia. Bo część tych naruszeń dotyczy na przykład uzyskiwania zgody na, na jakieś procedury i w części przypadków na przykład istotne będzie uzyskanie dokumentacji medycznej wewnętrznej ze szpitala, bo, bo można wtedy zweryfikować, co zostało w tej dokumentacji odnotowane i to może pomóc w procesie
Mhm.
Natomiast czasem to do, takie, znaczy te doświadczenie kobiety negatywne dotyczy takich aspektów opieki, które nie są odnotowywane w dokumentacji medycznej, więc ten krok pozyskiwania dokumentacji nie będzie konieczny. No bo też
Ja, podaj może, przepraszam, podaj może kilka przykładów takich naruszeń, które nie będą, nie będzie dało się ich znaleźć w dokumentacji medycznej.
myślę, że to są takie, które są związane z, z tym, jak personel odnosi się do kobiety.
Mhm.
Czyli, czyli na przykład wyśmiewanie, poniżanie, przemoc słowna, ponieważ no, one, nie są, nie, one siłą rzeczy nie są odnotowywane w dokumentacji.
Jasne. Mhm. Mhm.
Więc, więc takie zachowania personelu można po prostu opisać. Bo też chciałabym, żeby tutaj oglądające nas kobiety miały świadomość, że skarga to jest taki mechanizm jakby trochę informacji zwrotnej dla szpitala i przekazania swojej historii porodowej i pokazania, jak ta opieka świadczona w szpitalu wyglądała z perspektywy kobiety.
Mhm.
I to nie jest tak, że my musimy, składając skargę, mieć jakieś dowody na to, że, że pewne zdarzenia miały miejsce.
Mhm.
Mamy prawo po prostu opisać swoje doświadczenie i przekazać je szpitalowi, żeby szpital się odniósł do tego.
Mhm. Mhm.
Są takie sytuacje, kiedy to postępowanie może być odnotowane w dokumentacji medycznej, na przykład w przypadku dokarmiania dziecka mieszanką. Wtedy, jeżeli kobieta ma podejrzenie, że nie została uzyskana jej zgoda, dziecko było dokarmione, można to zweryfikować w dokumentacji, bo to jest często odnotowywane, tak?
Mhm.
I, i tutaj część jest takich sytuacji, gdzie rzeczywiście pozyskanie tej dokumentacji może być dobrym pierwszym krokiem, no ale mówię, to nie zawsze jest konieczne i potrzebne, żeby, żeby najpierw tą dokumentację mieć.
Mhm. No dobrze, no ale jeszcze jest ta kwestia, że rzeczywiście siadamy przed tą pustą kartką, opisujemy naszą historię, ale czy może są w internecie jakieś formularze, które nam ułatwiają napisanie tej skargi?
Tak, przede wszystkim właśnie Fundacja Rodzić po ludzku udostępnia formularz Zgłoś naruszenie, który umożliwia wygenerowanie dokumentu F, który następnie można, sam, znaczy należy samodzielnie przesłać do szpitala drogą mailową. Jest miejsce oczywiście na opis konkretnie historii porodowej. Jest też odwołanie właśnie do kodeksu postępowania administracyjnego. I jest też tam szereg paragrafów, które opisują, które odnoszą się do opieki okołoporodowej. To na pewno już w poprzednich tutaj webinarach było mówione, jakie to są dokumenty, konstytucja między innymi, ustawa o prawach pacjenta.
Mhm. Mhm.
Także można tutaj generalnie wybrać, na które konkretnie paragrafy się powołujemy, które prawa nasze zostały złamane.
No i na koniec właśnie otrzymujemy ten dokument P D F, który następnie przesyłamy samodzielnie do placówki.
Mhm. Ja jeszcze zapytam o nadawcę i adresatów. Zacznijmy od tych adresatów.
Tak, bo mhm.
Kto może być odbiorcą takiej skargi?
Generalnie skarga jest po prostu takim dokumentem oficjalnym, pismem oficjalnym do instytucji, więc e, musi w nim, w tym piśmie znajdować się właśnie oznaczenie podmiotu, do którego jest skierowana.
Mhm.
Może to być imię i nazwisko albo nazwa instytucji, tak?
Mhm.
Czyli po prostu można napisać do szpitala, szpital taki i taki, adres i ogólnie taki nagłówek będzie dobry. Poza tym w skardze musi być napisane, że jest to skarga, czyli oznaczenie rodzaju pisma.
Mhm.
Jest ta część, w której opisujemy to, co się wydarzyło. No i oczywiście
Jeszcze wrócę do tych adresatów, czy nim jest tylko szpital, a może też na przykład Rzecznik Praw Pacjenta, Rzecznik Praw Obywatelskich.
tak, to znaczy przede wszystkim tutaj skarga jest tym mechanizmem w kontakcie z konkretnym szpitalem, natomiast to pismo można przekazać też do wiadomości właśnie na przykład Fundacji Rodzić po ludzku, Rzecznika Praw Pacjenta, również Rzecznika Praw Obywatelskich, z tym, że na przykład Rzecznik Praw Pacjenta podejmuje interwencje w placówkach, gdzie jest, dochodzi do zbiorowych naruszeń praw pacjenta.
Mhm. Mhm.
Więc być może niekoniecznie będzie się odnosił do każdej takiej skargi, która do niego wpłynie.
Mhm.
Natomiast jeżeli będzie tych skarg no, dużo na konkretną placówkę i tam będą się powtarzały pewne naruszenia, to rzecznik może na podstawie tej wszcząć postępowanie wobec placówki, żeby zbadać, czy tam po prostu ta opieka na większą skalę nie jest um, po prostu niezgodna z prawem, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Generalnie też trochę zależy od konkretnego szpitala, jak szpital odpowiada na skargi. Można też najpierw wysłać pismo do szpitala, otrzyma się wtedy odpowiedź od placówki i te oba dokumenty można skierować do wiadomości Rzecznika Praw Pacjenta, żeby on się odniósł do tego. No bo też trochę zależy od tego, jak szpital odpisze na, na, na to pismo nasze, tak?
Mhm.
No i też tutaj oczywiście wracając do tej struktury skargi, no istotny jest podpis. Ta skarga na tej drodze administracyjnej musi być podpisana albo przez kobietę, albo przez przedstawiciela ustawowego, albo pełnomocnika.
Czyli na przykład, jeżeli chciałabym zachować anonimowość w tej całej mojej historii, to mogę mieć pełnomocnika. Czy muszę, czy muszę być i tak podana z imienia i nazwiska w tej skardze? Jak to wygląda?
To jest chyba bardziej pytanie do um, prawniczki.
Do prawnika. Mhm.
Tak. Um, I tutaj wydaje mi się, że to jest też właśnie um, taka kwestia, że jeżeli są jakieś takie wątpliwości co do tego, jak ta skarga powinna wyglądać, to warto skorzystać e, z konsultacji prawnych.
Mhm. Mhm.
Fundacja Rodzić po ludzku świadczy takie konsultacje, z tego co wiem, Fundacja Matecznik także.
Więc właśnie zawsze warto może skonsultować, jeżeli nie mamy pewności. Na pewno do Rzecznika Praw Pacjenta można składać skargi z zastrzeżeniem anonimowości, natomiast w przypadku, kiedy się kontaktujemy ze szpitalem, no to ta skarga musi być podpisana przez konkretną osobę.
Mhm. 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 Zapytam Cię jeszcze o tą strukturę samej, samego dokumentu skargi, czy chciałabyś coś jeszcze dodać, bo dużo się tu skupiłyśmy na tych adresatach, na podpisie. Dużo też już powiedziałaś o tej strukturze, czyli co tam by się miało znaleźć, czy, czy coś jeszcze możemy z tych ważnych informacji do tego punktu dodać?
Tak, tutaj idąc trochę tropem tego, co proponuje Fundacja Rodzić po ludzku w swoim formularzu, warto zawrzeć też wnioski takie, czego oczekujemy w związku z naszym pismem, czyli na przykład, że tylko odpowiedzi na konkretny adres, ale można też wskazać, że na przykład oczekujemy, że szpital przeszkoli personel na przykład w zakresie wsparcia laktacyjnego albo w zakresie komunikacji.
Mhm. Mhm.
Więc, więc to też są takie punkty, które można zawrzeć w tym piśmie i wtedy szpital ma szansę na przykład na podstawie naszego zgłoszenia uznać, że rzeczywiście jest tutaj problem i, no i zostanie to w jakiś sposób rozwiązane, taki systemowy bardziej, tak, niż tylko zapoznanie osób, które opisałyśmy.
No jasne. Mhm. Czyli już niejako pokazujemy sposoby rozwiązania tego problemu na, na przyszłość też.
Tak,
Mhm.
tak, tak.
Ja Cię jeszcze, Aniu, zapytam na koniec o taką jedną istotną rzecz, że no właśnie od tych statystyk też zaczęłyśmy, że niestety mały odsetek kobiet składa skargi. Myślę, że możemy podejrzewać, z czego to wynika, że jest to niesamowicie też i stresogenna sytuacja już sama w sobie, mm, zrobienie jakichś różnych przekroczeń, złamania praw w tym ważnym momencie, jakim jest poród, już jest ciężką sytuacją od strony psychicznej dla kobiety. No a potem jeszcze uruchamianie takiej machiny, jaką jest skarga, gdzie widzimy, że jesteśmy no, takim małym elementem w porównaniu z tą ogromną machiną szpitalną. Może nam też odbierać tą pewność i tą sprawczość, że jesteśmy w stanie coś zmienić. Jest to, innymi słowy, trudna też od strony psychicznej sytuacja dla, dla takiej osoby. Co ty mogłabyś tej osobie powiedzieć? Tej osobie, która wie, że jej prawa zostały złamane, ale mimo tego no, nie odnajduje na ten moment w sobie siły, żeby tą skargę złożyć.
Mm, to znaczy tak, właśnie przede wszystkim to jest to, że, że czasem potrzeba trochę czasu, żeby, żeby się oswoić z tym doświadczeniem porodowym. I właśnie tak myślę, że część kobiet jest dopiero po jakimś czasie gotowa w ogóle wrócić do tego i na przykład opowiedzieć komuś bliskiemu, tak, jak ten poród przebiegał, a co dopiero spisać to i wysłać do szpitala, tak?
Mhm.
To jest sytuacja właśnie ponownie dużej wrażliwości
Mhm.
i bezbronności. Natomiast no właśnie, to już pozostawiam do decyzji każdej kobiety, tak? Czy ona jest gotowa, żeby jakby tym swoim doświadczeniem podzielić się ponownie, tak?
Mhm. Mhm.
I czy jest gotowa wystawić się na odpowiedź ze szpitala. Bo niestety też z tego, co komunikuje Fundacja Rodzić po ludzku, widać, że szpitale odpowiadają po prostu różnie. I czasami są to placówki, którym bardzo zależy na, na poprawie opieki i one są naprawdę wdzięczne za każdą taką skargę, bo to jest dla nich bardzo istotne i jak ta opieka wygląda z zewnątrz i to doświadczenie kobiet są w stanie przyjąć i, i jakoś odnieść się konstruktywnie do tego, no ale są placówki, które odpisują w sposób skandaliczny i w ogóle nie uznają tego, co kobieta pisze, że za, za w ogóle jakby opiekę poniżej standardu, czy, czy że to jest łamanie prawa, tak?
Mhm. Ne-, negują, negują to jej doświadczenie.
Negują, negują doświadczenie, to się zdarza, więc to jest to pytanie, czy jestem gotowa na to, żeby tą odpowiedź otrzymać.
Mhm.
No i też przede wszystkim ja bym tu podkreśliła, że znaczy wielkim osiągnięciem jest już wysłanie, samo to wysłanie tej skargi.
Mhm.
Niezależnie od tego, co szpital odpowie, i też ta odpowiedź szpitala świadczy o szpitalu. Tutaj nie jesteśmy w sytuacji takiej sądowej, że ktoś mówi, jaka jest prawda i wydaje wyrok, tylko to jest po prostu przekazanie swojego doświadczenia w nadziei, że ono wpłynie pozytywnie na pracę tej placówki i że kolejne kobiety, które będą tam rodziły, będą miały tą opiekę lepszą.
Mhm.
Więc pod tym względem jest to niezwykle ważne, bo ja osobiście też słyszałam jako aktywistka argumenty, że no nie dostajemy żadnych skarg na ten temat, tak, od urzędów.
Mhm.
Więc, więc to jest ta kwestia, że jeżeli nie wskazujemy pewnych rzeczy jako um, takie, które naruszyły nasze prawa, które sprawiły, że to doświadczenie porodowe było dla nas trudne, no to to też z drugiej strony nie jest postrzegane jako ważny problem, tak?
Mhm. I brakuje tego impulsu często, żeby wprowadzić jakiekolwiek zmiany.
I że do zmiany. I takiego w ogóle spojrzenia, że te pewne rzeczy, które może się wydają drobne z punktu widzenia kierownictwa placówki, jednak są bardzo ważne z perspektywy kobiety, która przeżywa to swoje wyjątkowe doświadczenie, może jedno w całym życiu, tak?
Mhm. Mhm.
I tutaj też wydaje mi się, że nawet po kilku latach przesłanie takiej skargi, być może te osoby, które były wtedy przy tym porodzie, już nie będą pracowały. Natomiast ono wtedy daje taki sygnał, że to nie jest tak, że my zapominamy o tym doświadczeniu porodu, tylko że ono tam ciągle z nami jest.
Mhm. Mhm.
I opisanie tej historii, przekazanie jej do, do szpitala, skonfrontowanie w jakiś sposób instytucji z tym doświadczeniem może być takim elementem domykającym tą historię.
Także myślę, że dla części kobiet to będzie właśnie dobra droga, żeby, żeby po prostu powiedzieć o swoim doświadczeniu w ten sposób.
Mhm. Także nie zmuszamy nikogo. Przymusu oczywiście nie ma, natomiast pokazałyśmy drogę dzisiaj, co możemy zrobić i dlaczego byłoby istotne, żebyśmy mimo tych wszystkich kłód, które są rzucane jednak nam pod nogi w tym procesie składania skarg, jednak to zrobić, albo przynajmniej przemyśleć jeszcze tą kwestię, czy chcemy to zrobić. Może jest to istotne dla dalszych zmian na porodówkach w Polsce. Dziękujemy bardzo, Aniu, za rozmowę. Naszym gościem była Anna Kwiatek-Kucharska, aktywistka porodowa, strażniczka Fundacji Rodzić po ludzku, członkini Stowarzyszenia Tulimy Mamy, a także inicjatorka akcji Maluchy na brzuchy. Prywatnie żona i mama trójki dzieci. Aniu, bardzo dziękujemy za spotkanie.
Ja również dziękuję. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.